Myślisz, że polatamy dzisiaj?
Myślę, że polatamy. Pogoda miała być dzisiaj najbrzydsza ze wszystkich, a robi się najładniejsza ze wszystkich, więc no kiedy jak nie teraz.
No myślę, że będzie ciepło. Teraz jest 17 stopni. Mam nadzieję, że się gdzieś sparkujemy, bo to wiesz, może być z tym problem. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. W nowym odcinku, w którym podróżujemy po różnych zakątkach Chorwacji, raczej tej części przybrzeżnej. Mam nadzieję, że ostatni odcinek Wam się spodobał. Dzisiaj znajdujemy się w Splicie i eksplorujemy Split, ale też nie na długo, bo za chwileczkę czekają nas nowe przygody. Mam nadzieję, że równie fascynujące jak w poprzednim odcinku, co się wydarzy standardowo, nie wiem. Ale do dzieła, lećmy. Stare miasto o poranku wygląda fascynująco. Byłem już tutaj kiedyś, dzisiaj widać, że remontują, coś naprawiają, czyli cały czas coś się dzieje. Nie ma sezonu wakacyjnego, więc ludzi nie jest jeszcze aż tak dużo, ale jest spory ruch. Dlatego przejdziemy się po Starym Mieście. Może tam, gdzie nam się uda, coś ustrzelimy, a jak nie, no to uruchomię właściwego drona. Mam nadzieję, że spodobały Wam się te widoki tak samo jak mi. Miło jest mi wracać w piękne miejsca.
Widać, że ruch już się rozpoczął na dobre. Jest 9:04, także za długo tutaj nie pobyliśmy, ale no, swoje, że tak powiem, zobaczyliśmy. Lecimy dalej, bierzemy jakiś magnes na pamiątkę. No i co? W podróż, w drogę. Na poprzednich ujęciach mogliście zobaczyć Jesenice w mieście, w którym możesz prawdopodobnie wynająć sobie jacht i popływać na morzu. My tego nie zrobiliśmy, bo oczywiście mamy inny cel, ale jeśli chcecie, to możecie. Teraz znajdujemy się w Omiszu. Ja w Omiszu byłem już kilka razy, ale o tym opowiem Wam później. Zobaczcie, jaki widok nas przywitał. 5 lat temu w tym miejscu, na tym cypelku, kręciliśmy teledysk Kop Robo Poka Biust. Że tak powiem, obrazowo nie jestem zadowolony, ale jak wiecie, ja tak mam. Dziś po 5 latach znajduję się w Omiszu i 5 lat temu, kiedy kręciliśmy ten teledysk, zaczynałem latać dronem. Mam nadzieję, że mój kunszt operatorski, zdjęciowy polepszył się, co wspólnie zobaczymy na efekcie finalnym. Latajmy. I tak można żyć, proszę Państwa. Słońce, no wiatr mógłby być mniejszy, trzeba coś ponarzekać, mógłby być mniejszy. Bo już pojawiają mi się warningi, że jest za mocny wiatr. Ale zobaczymy, czy mój dron sobie z tym poradzi. Tu w tym oto miejscu, 5 lat temu, piękna dziewczyna rozbierała się. Oczywiście do teledysku.
No nie jest prosto latać z tym małym bzyczkiem FPV, o czym no, już się wcześniej przekonałem, ale teraz okrążając wieżę po prostu no, nie miał tyle mocy co trzeba i nie mogłem go już unieść w górę. Dron dotknął ziemi, że tak powiem, liznął ziemi. I teraz jak latam, to troszkę tak mi gdzieś tutaj telepocze się, mówiąc kolokwialnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Jest tutaj tak jakby łatwiej niż w Splicie, ze względu, że nie ma za wiele ludzi. No. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że chociaż obraz się nagrał, ale strasznie mi znosi tego drona na lewo. Nie wiem, czy to jest wina wiatru, który panuje tutaj w tych korytarzach, ale muszę cały czas go kontrować. Właśnie patrzę, jak wyglądał lot. No, nie wiem, coś jest nie tak. Myślę, że trzeba będzie usiąść do komputera i sprawdzić, wyrównać mu wszystko w Betaflightie po prostu. No, cały czas musiałem kontrować. I na końcu po prostu była gleba. Tak to się zdarza. I to by było na tyle w tym pięknym mieście Omisz, z którym mam wiele pozytywnych wspomnień i ten wyjazd również taki będzie. Zawsze chętnie tu powrócę. Jeśli wybieracie się na wakacje do Chorwacji, wydaje mi się, że warto odwiedzić to miasto. Szczególnie w takim sezonie, w jakim my właśnie byliśmy.
Po Splicie trafiliśmy do Makarskiej. Nie będę mówić, że tu też robiłem teledysk, bo to staje się nudne, ale Łukasz chciał mnie nakręcić, że trzeba coś tej pani dotknąć, żeby było szczęście.
Albo żeby tu wrócić, nie pamiętam. Ale wróciłem.
I ktoś taką informację mu przekazał. Prawda jest taka, że w Makarskiej postawiono ten pomnik turystom z okazji 100 lat turystyki w tym miejscu. My również jesteśmy turystami. Pani wyciąga do mnie rękę albo... No cóż, przywitam się. Chciałbym dodać, że w zasadzie jesteśmy turystami, ale też może pomagamy turystom wybrać jakąś konkretną mieścinę na swoją podróż po Chorwacji. Sprawdźcie, jak wygląda Makarska z drona. W zasadzie taka ciekawostka. Wystarczy zobaczyć, które części są najbardziej wypolerowane. Te uchodzą za najbardziej popularne. Do zobaczenia w następnym miejscu. Chciałem zacząć jakoś sensownie, że nie samymi miastami przy morzu człowiek żyje. Ale gdybyś Janku i Ulu z Łodzi oglądali ten film, to napis wasz dalej istnieje. Napis jest z 24.07.2023 roku. Polska, wiadomo, nasz kraj. I tutaj Tomek i Sylwia też istnieje, ale musicie przyjechać poprawić. Także jakby co istnieje, dalej szukać nie będę. No co, brakuje mi drona long range. To już się pożaliłem panu operatorowi. Ale myślę, że uciułam jeszcze jakiś grosz i no może w tym sezonie, a może w przyszłym po prostu dam nura w dół, żeby poczuć trochę adrenaliny, bo niestety mój mały dron do pomieszczeń, jak widać, nie daje rady, jeszcze go nie zrobiłem, a gdybym go spuścił na dół, to mogłoby się skończyć prawdopodobnie tak, jak mówiłem w poprzednim odcinku z Chorwacji przy wjeździe na Pag. Jak? Zobaczcie sobie sami. Tymczasem odpalam drona i zrobię ujęcia z Mavica 3 Cine.
Czasami oglądam Wuwunia, który mówi, to może być twoja reklama, więc jeżeli jesteś producentem albo znasz kogoś takiego, kto robi dobre rzeczy, a nie jakieś, wiadomo, SHIT, to zapraszam, jakoś się dogadamy. Tymczasem po lataniu trzeba coś zjeść. Na szczęście nie pada. Pogoda wspaniała, a my znajdujemy się w Drweniku, z którego prom płynie na Hvar. Wydaje mi się, że na Hvar nie popłyniemy. Już dzisiaj tutaj nocujemy i zostajemy do godziny prawdopodobnie 7, 8 rano. Natomiast zmieniamy plan, ponieważ zapomniałem czegoś. Ha! I każdy, kto ogląda regularnie odcinki, wie, że czasem czegoś zapomnę. Czasem to lekko powiedziane. Tym razem zapomniałem paszportu. Tak jest i nie możemy dostać się do Dubrownika, na którego właśnie, no wydaje mi się, że bardzo czekałem. Poprzednim razem, jak byłem w Dubrowniku, to było tak gorąco, że nie mogłem wytrzymać. Tym razem pogoda wydaje się być idealna i jutro moglibyśmy zaatakować Dubrownik, no ale niestety przez Bośnię bez paszportu nie przejedziemy, także jeszcze kiedyś tu wrócę. Wszystko dzieje się dosyć spontanicznie, spontanicznie nocujemy, spontaniczne miejsca filmujemy, więc wszystko zgodnie z planem. To wszystko w tym odcinku. Cieszę się, że dotrwaliście do końca. Zobaczymy, co pojawi się w następnym. Sam jestem ciekaw. Łapka w górę, subskrypcja, takie małe żebry. Dziękuję, do widzenia. Idę na wodę. Albo sobie usiądę. O, proszę bardzo.
Jako bonus chciałbym powiedzieć, że w końcu mam fanów. Jest ktoś zainteresowany i jest to nawet 1, 2, 3, 4, 5 kotów. Słuchajcie, 5 kotów goni mojego drona. No, nie wiadomo, kto wygra tę walkę, ale mam nadzieję, że mój dron, mimo że bardzo fajne koty i nie chciałbym ich uszkodzić. Nie chciałbym, żeby one uszkodziły drona. Także pozdro, bracia.